Cześć, witajcie na kanale Gotuj z Anią. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić ziemniaki nadziewane boczkiem i serem. Do tego będziemy potrzebować ziemniaki, około kilograma, boczek wędzony 20 deko, ser, ja mam zwykły gouda, szczypiorek, czosnek, ja mam takie 4 małe ząbki, łyżkę masła, tymianek, może być też świeży, sól i olej. I to tyle. Oczywiście składniki znajdziecie w opisie pod filmem. No to zabieramy się do pracy. Na początek pokroimy sobie ziemniaki. Ziemniaki kroję w takie plastry o grubości 2 mm. I przekładamy je raz boczek, raz ser. I tak oto ziemniaka odkładamy sobie na bok. I kolejny ziemniak gotowy. Ziemniaki mam już nadziane. Teraz poleję na blachę 2 łyżki oleju. Olej rozsmaruję sobie na blaszce. Do tego zgniotę czosnek. Czosnek ze skorupką oczywiście. Wrzucam go na blachę. I układam teraz ziemniaki na blaszce. Tu jeszcze mi zostało boczku, go porozkładam na tych ziemniakach i skropię je olejem.
Piekarnik sobie nagrzałam już do 170 stopni. Na termoobiegu będę piekła je godzinkę. No a potem najwyżej trochę zwiększę temperaturę, żeby podpiec je bardziej. Tutaj sobie jeszcze posolę je. Najlepiej grubą solą. Ja używam himalajskiej. Ok. I posypię trochę tymiankiem. Ok. Tak, po 50 minutach posmarujemy sobie ziemniaki masłem i posypię je szczypiorkiem na sam koniec. To wkładamy do piekarnika. Ziemniaki pieką nam się już 50 minut. Teraz posmaruję je masłem z wierzchu i obsypię szczypiorkiem. Ziemniaki już nam się ładnie upiekły. Teraz poprzekładam sobie je na talerz. Pachną wyśmienicie. Ok, i danie mamy gotowe. Życzę Wam smacznego. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego filmiku oraz zapraszam do śledzenia mojego kanału, aby być na bieżąco. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!